Cześć, pokażę Wam, jak wygląda zamówienie za tysiąc dwieście złotych. Tutaj mamy dwa razy karkówkę, dwa razy schab, szynka, dwa razy boczek rolowany, dwa razy kilogramowe żywieckie. Tu jest polędwica. Do tego dochodzą dwa razy boczek. Tutaj mamy dalej kiełbasę jałowcową. Tutaj też jest dwa kilo. Kiełbasę swojską. Tutaj dałem taką mniej przywędzoną kilogram i mocniej przywędzoną kilogram dla porównania. Do tego przychodzi jeszcze jedna polędwiczka, jeszcze jedna szynka pasztetowa, parówki, jeszcze jedna pasztetowa.